Siemaneczko wszystkim. Godzina 11, moje dopiero zaczęły latać. Byłem u koleżki. Zobaczyć, jak pierwszy lot konkursowy pocztowych. Powiem szczerze, ładnie mu przyszły gołębie. Choć dużo kolegów mówią, że bardzo słaby lot. Bardzo mało gołębi. Ale nie wiem jak <clears throat> wszędzie, ale u nas była masakryczna mgła, nic nie było widać. To też swoje zrobiło pewnie. Koki latają. 196 sztuk tu chodzi. Trochę jest tego towarzystwa. Teraz muszę ich nakarmić, żeby młode głodne nie siedziały. Tam jeszcze kilka krótkich jest do odchowania i to wszystko. Jest tej bandy trochę. Stado jest spore. No ale chociaż jest na co popatrzeć. Ech. Muszę chyba wyciąć tego krzaka, bo one mi się tutaj wadzą o niego. Jak go wytnę, będzie spokój. W sumie jednego i drugiego. Co to, co to? Jastrząb, patrzcie. Skurwysyn. Ej! Kurwo jebana. Ale przysunął i to za plecami. Jebany. Muszę chyba przygotować mu niespodziankę.
<coughs> Najpierw jednego na rozruch, a później dopiero gonić. Patrzcie, łajza pieprzona. Jak uderzył. Dobra, później coś dogram. Już drugi raz przyłożyła. Zaraz wskok w środkowy. Prawie wskoczyła Franca jedna. Za gołębiem. To młoda samica. Ale już jestem przygotowany tu na nią. Niech jeszcze raz siądzie. To będzie po niej. Gołębie nie chcą zejść w ogóle. Zapieprzają u góry. Drugi raz zeszło i drugi raz uderzyła. Tam z tego dęba wyskoczyła. Tak być nie może. Dobra, niech schodzą. Bo muszę teraz stać i pilnować, żeby znowu nie trzepnęła czegoś. Co za dziadostwo. Gołębie się boją zejść niżej. Siedziały dwa razy na gołębniku. Dajcie spokój. Tak dalej będzie, to nie będzie kolorowo. Dobra, coś dogramy jeszcze. Jest samica z dwoma młodymi. Uczy je atakować. Nie wiem, czy to będzie widać. Ja widzę, ale nie wiem, czy uchwycam kamerką. Tam się dwa ganiają, jeden jest tu wyżej. A moje gołębie gdzie są? Tam. Ładnie wysoko pracują, ale przez tego jastrzębia pieprzonego. O, jest dziadostwo. Dobra, może zaraz zejdą, bo nie będę tu stał pół dnia. Ale suczna, trętna. Porozpieprzała mi gołębie. Tam są, a ona tu. Idzie do góry i bije w stado. A moje są tam na przybliżeniu. A ona tu. To wleciała w gołębie, rozpieprzyła je. Ale dawno tak wysoko nie chodziły.
Co za łajza. Gorsze to. No nie daruję. Teraz wyszwana goniła. Masakra. Jak nie zejdą te gołębie, to będzie kicha. To młoda, taka natrętna. I lata tu. A gołębie porozpieprzane. Jedne tu, drugie tam. A jeszcze pełno pojedynek gdzieś było. Ponad 40 minut już walczę ze skurwielem. I to jeden zjeżdżał, a drugi z jednej, a drugi z drugiej. Jeszcze jest jakiś obcy gołąb, ale jakiś taki Budapeszt albo coś. No nie siądą. Co próbują siąść, to zjeżdża. Nie no. To nie na moje nerwy. Gołębie tak późno puszczone, a ten tłucze. Uczy te młode jak porażka. <clears throat> Jo, to jakiś Budapeszt chyba chodzi. Aż mnie chrypa wzięła od tego darcia się. Zobaczymy, może siądą. Część zjechała, no ale większa połowa jest u góry. Dobra, czekamy. O, tu gołębie z każdej strony zjeżdżają. Zobaczymy, może coś wejdzie. Wejdzie, zejdzie. Bo to masakra jest. Z tym skurwielcem. Dobra. Aż nie mogę gadać, taką chrypę mam. Pozdro. Część znowu zjechała, ale ten obcy gołąb też zeszedł. Ale lepiej weszedł do budy jak mój. Chyba się wystraszył. Tamte znowu zaczynają świrować. Nie wiem, czy to będzie widać. On taki jakiś powidynie. Jakiś taki czerwony. Nie wiem, co to za wynalazek. Tam siedzi, ale nie będzie widać. Później go dogram. Takie to cudo weszło. Takie jakieś powidynie, czy to po czym? Czy po Berlinie. Czerwone. Bose. Samiec będzie.
No jest jakie jest. No ale na plusie. Dobra, na razie go tu wrzucę. Niech siedzi z gołębiami. Dobra. O. Jak się boją. Minęła już ponad godzina. Jastrząb się uspokoił. Ale gołębie jeszcze nie wszystkie zeszły. Jeszcze chodzą. Porażka. Od 5 rano jeszcze nie byłem w domu. Byłem na targu później u kolegi, teraz jestem w domu, ale pilnuję gołębi i jastrzębia. Żona mnie zatłucze. Dobra, pozdrawiamy wszystkich serdecznie. Do następnych filmów. No, takie to cudo. Takie to cudo właśnie weszło teraz. To w klatce to troszkę lepiej widać. Jakiś taki koczek. Ale jaki jest, taki jest. Jest obcy. Nieźle. Moje dopiero po godzinie wyszło z gołębnika. Tak się boją. Kubusia. Ale łajza dzisiaj pokazała. Krwi napsuła. Także wcale nie wychodzą. Się tak boją. Nie wiem, czy są wszystkie. Jak porozpieprzał, czy nie porozganiał. O, tam coś chodzi białego. To nie jest żaden gołąb jakiś pocztowy. Pisał ktoś w komentarzu, co z Kubusiem. Kubuś ma się, panowie, bardzo dobrze. Cwaniak się zrobił. Nie chce przychodzić. Widzę, sąsiad wypuścił swoje koki. Elegancko. Kuba będzie miał zajęcie. Popędziłem drugi raz, niech pochodzą. Może teraz nie będzie go. Trenera. A później muszę to przeliczyć, czy jest wszystko. Dobra. Pozdrawiam oglądających. Do następnego. Pozdro.